ShowMAXX. Nieziemskie gwiazdy, największe hity, wywiady, plotki.
Witajcie w obrazkowej wersji ShowMaxa. To jest podsumowanie tego, co działo się w mijającym tygodniu w muzyce, w showbiznesie i w internecie. Na początek gorąca informacja prosto zza oceanu. Największy girls band i największy boys band w historii muzyki pop planują powrót. Chodzi oczywiście o Spice Girls, które w przyszłym roku będą świętowały 20-lecie premiery swojego historycznego, hitowego singla Wannabe, dzięki któremu zaistniały w świadomości ludzi na całym świecie. Ale to nie jest jedyna gorąca informacja, bo druga jest taka, że dziewczyny planują ten jubileusz świętować razem z największym boys bandem, jaki powstał w Stanach Zjednoczonych, czyli z panami z Backstreet Boys. Bardzo prawdopodobnym jest, że w przyszłym roku, 2016, Girls Band i Boys Band ruszą we wspólną trasę koncertową. Jeżeli tak się stanie, to ja już zamawiam. Pamiętajcie, ja jestem Wiktorią. Podsumowując mijający tydzień w showbiznesie, w muzyce człowiek chociażby się starał, to nie ma szans, nie ominie tematu Taylor Swift. W tym tygodniu również było o niej głośno, a to za sprawą rzekomego rozstania z Calvinem Harrisem. Jeden z amerykańskich portali plotkarskich ogłosił, że Calvin zdradził Taylor w salonie masażu i ktokolwiek to wymyślił, nie za bardzo się postarał, bo nawet gdyby była to prawda, myślę, że nikt by w taką zdradę nie uwierzył. Także dziewczyny, niestety Calvin Harris nadal jest zajęty. Miejmy nadzieję, że przede wszystkim pracą. Sporo pracy ma za sobą też Rihanna. Artystka w końcu ogłosiła, że zbliża się premiera jej najnowszego krążka, który będzie się nazywał Anti. Pochwaliła się nawet okładką tej płyty. Premiera miała miejsce uroczyście w jednej z galerii sztuk w Los Angeles. Rihanna pracuje nad nową płytą, również już promując samą siebie, no i w związku z tym pewnie już niedługo, bo 8 grudnia razem z Arianą Grande i The Weeknd zaśpiewa na wybiegu podczas pokazu bielizny Victoria's Secret. Także panowie, pamiętajcie, zanotujcie sobie 8 grudnia tego roku, to jest właśnie ten dzień, kiedy interesujecie się modą. Przenieśmy się teraz na YouTube, bo tam, jak wiecie, ostatnio kręci się nie tylko życie, ale tam też kręci się biznesy. Sylwester Wardęga zdradził, że stworzył swoją własną linię ubrań. Wardęga Wear, tak to się nazywa. Streetwearowe ciuchy dostępne są oczywiście w sieci i jeżeli lubicie przyznawać się otwarcie do tego, że macie nie po kolei w głowie, to myślę, że znajdziecie tam coś dla siebie. I na koniec YouTube'owa rewolucja filmowa. Amerykańska wytwórnia Paramount Pictures postanowiła zrobić konkurencję Netflixowi, pójść z duchem czasu i w sieci umieścić 100 swoich filmów. Do zobaczenia na kanale Paramount na YouTubie jest m.in. Grease, Uwierz w ducha czy Star Trek. Jeżeli macie ochotę, to nie wbijajcie, bo zapomniałam, że mieszkamy w Polsce. Kanał póki co dostępny jest niestety tylko i wyłącznie w Stanach Zjednoczonych, ale jest jakaś nadzieja. Zresztą my już się przyzwyczailiśmy, że żyjemy w takiej internetowej Narni. I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejsze podsumowanie tygodnia. To był ShowMAXXX. Słyszymy się w najbliższą sobotę po 14. Aha, na naszym kanale też są fajne filmy, więc tuż po tym jak skończę, kliknijcie tam na dole, dajcie nam suba, dodajcie nas na Snapie, polubcie nas, dodajcie nas na Instagramie, no i przede wszystkim słuchajcie radia.